No już Kosakiewicz. Sałczek na wysokości pola karnego, dośrodkowanie, Antkowiak, bardzo szybko byśmy tutaj... No.
To, że boiska trzech graczy ma Sokół.
Jeszcze takie głębokie dośrodkowanie, no taki spadający liść bym powiedział.
Wrzutka, oj! Witasik, teraz szybciej krąży piłka. Sprytne podanie Piotrka, tutaj Kosakiewicz na skrzydle. Dośrodkowanie niebezpieczne, ale łapie dobrze.
Oj, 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 oj. Pewien, bo to już jest fakt, a nie opinia. Grzegorz Białek poukładał ten skład bez środka pola tak naprawdę.
Zobaczmy.
Jeszcze Protaziuk, ale Brzuska interweniował. Jeszcze Antkowiak ma szansę i faulowany Trenkner. Jeszcze utrzymuje się przy piłce Antkowiak do Kosakiewicza. Na przedpole do Bernatowicza. Bernatowicz, mało tutaj nie padła bramka samobójcza.
No, śmierdziało tutaj.
A jednak nawet przy wygranej wskakuje dopiero na 16. pozycję.
Zobaczmy Sałczek.
No i Antkowiak i mamy bramkę. Jest gol. 21. bramka, Hubert Antkowiak. Cerek będzie, na razie wygrywamy, ale jeszcze naprawdę kawał gry przed nami. Zobaczmy, Niewiadomski ma dużo miejsca, Kamil Niewiadomski do Sauczka. Sauczek, świetna sytuacja, ale zablokowany strzał Czarka Sauczka.
No, Taziuk.
No i znów Kosakiewicz wypuszczony tą prawą stroną i ma okazję Kosakiewicz. No i broni Brzuska.
Już zasygnalizował wariant rozegrania.
No i zobaczmy gęsto w polu karnym Sokoła i Witasik, ależ kapitalny, piekielnie mocny strzał głową.
Natomiast trzeba uważać na takie wrzutki. Jest strzał głową, ale ponad bramką.
O. Antkowiak do Sauczka, ten w pole karne jeszcze Sauczek, znowu Antkowiak, uderzenie. Ajajajajaj. No i już na prawej stronie bardzo dużo miejsca, dośrodkowanie w pole karne i będzie bramka, jajajajaj. No tutaj mylił się Kasprzycki. No tutaj koniecznie musimy strzelić drugiego gola, bo... Ale zobaczmy błąd, Sauczek wychodzi sam na sam, Sauczek mija bramkarza, czy będzie bramka? Sauczek, jeszcze Antkowiak, jest gol! Gol, 22 bramka Huberta Antkowiaka, ależ kapitalna robota Czarka Sauczka. No i tutaj zdejmuje głową to dośrodkowanie do Dynela jeszcze, ależ tutaj kapitalnie Sauczek, już biegnie Antkowiak, mamy 3 na 1, Antkowiak, Kosakiewicz, jeszcze doskakuje Protaziuk, to musi być gol, Antkowiak, jest trzecia bramka! Z trybuny z perspektywy kibica, ale zobaczmy Sauczek do Antkowiaka i mało brakowało do bramki, jeżeli chodzi o bramkę samobójczą.
Tym razem Filip Karmański.
Wrzutka dochodząca. Skacze tam Witasik.
Antkowiak.
Antkowiak czy Witasik?
Tak, Antkowiak.
Antkowiak, przepraszam.
W jakimkolwiek ataku podbierze piłki, no ale już Kasprzycki ma bardzo dużo miejsca. Zieleniecki dał się tutaj zrobić Kasprzyckiemu uderzenie, ale łapie Olszewski.
Tak. Witasik.
Uderzenie z dystansu, ledwo, ledwo poradził sobie z tym strzałem Brzuska.
Strzał!
Kapitalny, kapitalny pomysł Piotra Witasika. Dośrodkowanie, ale wybija Mich. No i ależ tutaj bomba tylko nad poprzeczką, a nie do Kosakiewicza. Jednak nie, będzie dośrodkowanie, Witasik, jeszcze piłka w polu karnym, Antkowiak. Jeszcze Walczak, dośrodkowanie, znów Antkowiak i nad poprzeczką. Tutaj Niklas w pojedynku ze Skowronkiem. Ale Skowronek tutaj cały czas, cały czas pilnuje Niklasa, ten dośrodkowuje, będzie zamykał Dynela, ale w boczną siatkę.
Zobaczmy.
I już się rozpędza prawą stroną Kosakiewicz. Zagrywa do Walczaka, Walczak świetnie zgrywa do Winsztala, Winsztal, nie! Ależ tutaj było blisko. Ukrainiec. I Winsztal leży tam na płycie boiska Antkowiak, ale jeszcze tutaj Proniewski i będzie rykoszet i chyba tutaj będziemy mieli rzut rożny.
Strzelał w nich. Dzisiaj póki co.
Ależ tutaj silne, silne uderzenie.